Siemane maneczko, z tej strony ja, Szef P L, witam was w nowym odcinku z Minecraft Evo. Wbiliście pod ostatnim odcinkiem dziesięć łapek w górę, dziękuję. I pod tym filmikiem pobijmy rekord, rekord łapek na live u mnie ostatnim i ogólnie na tym kanale to jest, żeby nie skłamać, trzynaście łapek w górę, więc pobijmy i wbijmy dwadzieścia łapek w górę. Wiem, że dacie radę, ja w was wierzę. dwadzieścia łapek w górę i ląduje kolejny odcinek. Bo nie tylko nagrywam odcinki, nie będę tylko nagrywał odcinków z Minecraft Evo, tylko jeszcze z Pixelmonów, bo wbiliście, uwaga, uwaga, dziesięć łapek w górę, dziękuję za to wszystko. Dziękuję, serio, serio dziękuję. Tego się nie spodziewałem, że jak zrobię taką serię, to już tyle łapek wejdzie. No zrobiliście, to ja w was wierzyłem. Wiedziałem, że wam się to uda. Dla mnie to jest fajne. Trudno, będzie dużo nagrywek, ale czego się nie robi dla widzów, o. Właśnie idę coś zrobić, bo mamy tutaj o to zadanie. Właśnie zdobyłem drzewo oliwne. No i co? Idziemy teraz do domku, żeby to przepalić. Tam widzicie, że już piec zrobiłem nawet. Przepalimy to. Już nie będziemy musieli sami w ten, tylko... E, sami już nie będziemy musieli, jak to się mówi, robić ognia, tylko po prostu jak raz zapalimy, to od razu już potem zostanie, więc no robimy to. Czekajcie, tylko teraz to trzeba tak dać to. Mamy dwa, a jeszcze jeden patyk muszę zrobić. Mamy dwa patyki i teraz tyk, tak, tyk, tak. Co mi się udało zrobić wcześniej? To i teraz robimy to. To potem, jak już będziemy mieli te, to co mówiłem. I chyba tyle mi się udało. Na razie tyle, ale ta, zrobimy więcej za niedługo, spokojnie. Tylko jak to się mówi, kwestia czasu. O, o widzicie, mamy już ten. To jest to drewno. Widzicie, dostaliśmy zadanie. E, jakie zadanie, co ja gadam? Zadanie tam. Mhm. Zadanie dostaliśmy, <laughs> widzowie. Zadanie jest takie, żebyście wbili. Będę się powtarzał. Zadanie jest takie, żebyście wbili łokciem.
Łokciem, żeście wbili, mm, jak to się nazywa, dwadzieścia łapek w górę. Każdy łokciem daje łapkę. Ale nie zapominamy o subskrypcji, wiecie, subskrypcja też. Grilla możemy teraz zrobić. Czyli tak, trzy stone'y. Mamy jeden, idę jeszcze nakopać dwa. Trzy stone'y i mamy już. Dobra, mamy już trzy stone'y. I robimy sobie teraz grilla. E, czekaj, raz. Przepalony, tak? Coś jeszcze kamienie trzy. Mamy osiem, dobra. Daję. I mamy, będziemy mieli jeszcze grilla. Jak to się przepali, to kolejne przepalamy. To jest na razie nasza mini baza. Patrzcie, można, można wziąć skrzynkę do rąk. Patrzcie, widzicie? Patrzcie, o. Właśnie przyniosę sobie tutaj ją. Raz. Czyli raz. Okej. Poczekajcie, to sobie mogę. Albo nie, tam jest creeper, chyba że na szybko. Ja to na szybko idę robić, patrzcie. Hup, hup, hup. Oho, ludzie, nie na szybko. Zrobię sobie coś, zrobię sobie chyba kamienną podłogę, wiecie? Tak mi się wydaje, że będzie fajne, bo jak coś się zacznie palić, to wiecie. Będzie mały problemik. Ale poczekajcie, zanim... To już nie, powiem wam, że już niedaleko brakuje do... Do, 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 poczekajcie, do, jak to się nazywa? Do stu subskrypcji, więc jeśli ktoś nie ma jeszcze czerwonego przycisku tam na dole, to zapraszam. Tak, filmiki będą, piszcie po ile mają być, bo ja myślę, że będę robić tak po dziesięć piętnaście minut. Piszcie jak, jak, ile chcecie. I żeby potem nie było pytań, kiedy, kiedy seria, kiedy seria. Seria Minecraft Evo pojawia się od środy i w soboty, a Pixelmony będą się pojawiać w poniedziałki i w niedzielę? Tak myślę, w, nie, we wtorki i w niedzielę, tak, we wtorki i w niedzielę będą się pojawiać z Pixelmonów, a w... Czekaj, jak to było? A w sobotę i w środę będą z Minecraft Evo. Tak myślę, że będzie spoko, bo będę miał jeden czas na przykład na coś zrobienie. Tylko one będą tak wcze-, tak później, tak czternasta, piętnasta. Wiecie, też mam szkołę, więc to nie jest takie hop siup, że wszystko mi idzie z gładko. Jak to się mówi? Czekajcie, co sobie tu z kamienne zrobię? Tu.
Poczekajcie. Raz, dwa. I jeszcze raz. Raz, dwa. O. Jeden patyk tu, drugi tu. A nie, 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 nie. Nie, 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 skaś, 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 skaś. Teraz sobie przypomniałem, że ja muszę postawić ten grill. Jakoś. Ale bym miał teraz przypał. Więc... Mm. Za chwilę będziemy robić to, bo... Czekajcie. Lecę do kopalni. O, wziąć sześć tam było. A sól, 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 sól się nam przyda, tak? To jest sól? Czy to, to jest? Halo, co to jest? Co to jest? Nie, to nie jest sól. To jest marble. No i jak mówiłem, teraz o mięsko już mamy. Tu zjemy sobie trochę i resztę zostawimy. Teraz ważniejsze jest, czekajcie, wezmę to mięso. Weźmy to i weźmy to. Za chwilę trzeba drugą skrzynkę będzie zrobić. pięć, sześć, dobra, sześć jest. Ale to się zaczynam brać za kolejną skrzynkę zrobić. Trzeba. E. Nam się przyda. Czasami dostajemy trzy, czasami dostajemy... Teraz cztery dostałem przed chwilą. Okej, i skrzynkę się robiło tak, jakoś, tak, tak, tak. Tak, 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 tak. I na środku się dawało kamień. I potem się to po prostu wykuwało. Nam się przyda skrzyneczka. Będziemy mieli już dwie. Ochowajmy na przykład drewno, jakieś kamienie, jakieś, o, oliwne. To na przykład, nie wiem, kwiatki, flint shardy, to tu, to pochowajmy. Drzewo oliwne, nie wiem. Nie wiem, czekajcie, jeszcze nie wiem, to, o. Dobra, mamy sześć i jeden patyk, tak.
Raz, trzy, cztery, pięć, sześć i jeden patyk. Chodź, patyczku. I mamy coś fajnego. Zaraz pokażę, co to jest. Bo zaraz się wylubcie. A co to jest? A zaraz właśnie pokażę. Dajecie na przykład takie coś, co chcecie na przykład zmienić. Chcę tego kwiatka, żeby miał jakiś kolor. Robicie tak, robicie tak. I kwiatek się zmienia w taki proszek. I wtedy bierzecie i na przykład, nie wiem, coś chcecie na przykład i co, za co się będę za niedługo chciał, już będę się zaczynał robić. Za grilla i za to. Czyli potrzebne nam jest sól znaleźć. A sól jest easy, bo ona ma kolor inny niż wszystkie. Gdzie jest sól? Gdzie jest... O, rekin. Chcecie zobaczyć rekina? Zaraz wam pokażę. Patrzcie. Zaraz, zaraz rekin tu jest. A sól gdzieś tu jest? Patrzcie, tu jest rekin, widzicie? Oś na nas płynie. O, nie polecam się z nim bić. Bez, bez broni. Zabiję was na, no, na kilka hitów. Zęby dostaliśmy jego. Co? Shark skin. Co to jest shark skin? Nie chcę wiedzieć nawet. Ja poszukam tej soli. Mamy jest sól, będzie za niedługo do robienia skóry. To jest sól chyba. Tak? Tak, to jest sól. Dobra, mamy widzowie sól. Mamy sól. Mamy jedną. Dobra, już powoli niektóre robimy, widzicie? To sobie schowamy. To też. I co teraz robimy? Grilla zrobiliśmy. Teraz trzeba zrobić, już wam mówię. Teraz musimy zrobić o to, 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 to. Czyli ognisko po prostu. Wtedy już będziemy mogli następne robić rzeczy. Więc idziemy teraz po, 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 po. Albo wiecie co? Na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Co tutaj skończymy. I tak, dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. dwanaście minut. Myślę, że takie filmiki wam będą się podobać. Robimy jedno zadanie albo dwa. W następnym odcinku już wam pokażę, co mi się udało zrobić. Więc tyle. Siema.